Siema. O kurde, ale to pasuje. Siema widzowie. Pelerynka jest zajebista. Dzisiaj zrobimy coś ciekawego. Pamiętacie tego OG Minecrafta? Tak, w ogóle tutaj zacząłem już tam podłogę robić. Tutaj jest ścieżka. Tutaj takie obejście i tutaj takie coś. O, tutaj sobie ten. No dobra. Stare tekstury. Gotowe. <laughs> Co to będzie? Ja chcę to zobaczyć. Minecraft. No oczywiście takie tekstury... Nie wszystkie tekstury się teraz zmienią, bo na przykład bloków Azali nie było nigdy w starym Minecrafcie, więc one się nie zmienią. Natomiast... <laughs> Kurde, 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 stare tekstury. No, dobra, to się aż tak nie różni. Ale no, niektóre rzeczy tutaj... Dzisiaj chcę właśnie przejrzeć tego starego Minecrafta, plus zaraz włączymy sobie wersję jakąś 1.10. Zrobiłem sobie kopię świata i zobaczymy sobie starą wersję Minecrafta. W sensie wejdziemy na ten świat z jakiejś 1.10 wersji, nie? I chcę zobaczyć, ile bloków zniknie, ile bloków zostanie, jak to będzie wyglądało, bo tu włączyłem tylko stare tekstury, natomiast... Ej, dziwnie to <laughs> wygląda, dziwnie to wygląda. Jakoś tak... Właśnie, jeszcze to włączmy. O. Jakoś tak... Ciężko mi coś o tym powiedzieć. Po prostu ta trawa na pewno... O, te ścieżki się bardzo rzucają w oczy. Są mniej wygładzone, tak samo te bloki. Czy to wygląda lepiej, czy to wygląda gorzej? Nie mi oceniać. Znaczy... No według mnie teraz tekstury są bardziej gładsze, więc bardziej pasują do takich światów, natomiast nie mówię, że są lepsze. Moim zdaniem są tak samo spoko jak te stare i na nich się też przyjemnie gra. Fajnie, o kurde, jak to dobrze wyglądało kiedyś, yo. Jak to wyglądało. Aż się stęskniłem, nie? Chociaż też nie czuję aż takiej nostalgii, nie ukrywajmy, bo czasami gram na 1.11 i no... O kurde, stare cegły. Czemu tu jest w ogóle to drewno? Stare cegły wyglądały kozacko. Dużo lepiej niż teraz. Ej, ej, bo tu zrobiłem błąd w budowaniu i nie dałem trapdorów, halo. A nie, to tak ma być? Chwila, czemu tu są trapdory? Czemu tu są trapdory, a tam już nie ma? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tu coś trzeba zrobić, jakiegoś grilla, coś ten. Dalej tu nie jest nic zrobione. Ten domek dalej jest pusty. Będzie też taki odcinek z Minecraft ekipy. Z pierwszego sezonu, bo ten drugi no nigdy nie został skończony <laughs> niestety. Tak jakoś wyszło niefortunnie. Dobra, polećmy tam sobie. Do mojego domku. W ogóle właśnie, stare konie. Nie, nogi mają normalne, okej, czyli one się nie zmieniły. Właśnie, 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 chodźcie tu.
Macie żarło. I dobra, trzeba je obie objąć. Weźcie ten. Tam obok siebie, no, no, no. Dobra. Dobra, oba są. I teraz masz i masz. Kurde, nie. On jest nieoswojony, on jest nieoswojony, więc nie zadziała. Szybko, szybko, oswój się i cię nakarmię. Szybko, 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 szybko. Szybko, proszę cię, szybko. Proszę cię, szybko. Błagam, bo zmarnuję tą potkę i marchewkę złotą. I co? I nic? Dobra, szybko, złote marchewki, złote marchewki. Nie wiem, czy to zadziałało, chyba nie. Szybko, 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 szybko. Ogólnie już kilka razy rozmnożyłem jej ten i nie wiem, kurde, marchewka, marchewka, marchewka. Właśnie, stare marchewki też fajnie wyglądały. Nie wiem, czy to w końcu zadziałało, czy nie. Czy one są faktycznie szybsze, bo ja tego nigdy w Minecrafcie nie sprawdzałem. Sorry, nigdy tego nie sprawdzałem w Minecrafcie. Dobra, dobra, dobra. Właśnie, i się przejedźmy z którymś, tylko może jak już stracił potkę, stracił potkę, dobra. Czy on jest szybszy? Co ja dostałem za potkę? Halo? Szybkość 2. No nie wiem, czy jest szybszy, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, i teraz jednego z nich musimy zabić. Sorry, Fernando. Nie, nie, nie! Siadło, dobra. Dobra, teraz już mogę ten. No sorry, sorry, no. Zbuduję im grób. Spokojnie. Dobra, weźmy ciemne drewno. Ciemne drewno, halo, halo. Co? Tak mało mam? Jaka lipa. Serio? Tu coś? Nic? Nic? Totalnie? No trudno. Dobra, mam pomysł. Szybko pojedziemy do lasu. Zobaczymy, jak te liście tamte stare wyglądają. Jeszcze jedna fajerwerka. I tutaj powinien być las. Jest, dobrze. Czy tekstura tego drzewa się trochę zmieniła chociaż? W sensie pieńka? No, wiecie, o co mi chodzi. Kiedyś się mówiło drzewno. <laughs> Teraz już tak nikt nie mówi, no ale śmieszne to zawsze było dla mnie. Drzewno. Bo nikt nie wiedział właśnie, jak to nazywać. Jak to się nazywa? Pień, no. No to dobrze, ale nie, jak to tak dziwnie brzmi. W ogóle to jest głupie, że to drewno jest ciemniejsze od tego, ale to jest jaśniejsze w środku. <laughs> Zawsze, zawsze, nigdy o tym nie myślałem, ale śmieszne to jest w sumie. Dobra, szybko, lecimy tam, lecimy tam. Crafting, crafting table. To sobie przerobimy na slab doory, nie.
Slaby, po prostu slaby, okej. Ha. A tu co jest? Co tu miało być? Pewnie magazyn jakiś. Czemu to jest tak? Aha, bo to jest tak zrobione, dobra. Spoko, spoko, spoko. Właśnie, ten dach, ten dach. Ha, tu widzę wszystko ze schodków zrobione. Wcale się nie dziwię. A, i tutaj jedno tak niżej. Spoko, spoko, spoko. To jest fajny pomysł bardzo. Podoba mi się to. Szczególnie w takim domku, nie? W takim domku to pasuje. Ej, to też wygląda jak taka stara tekstura tego Minecrafta. Dobra, ale postawię to i lecimy już na faktycznie tą wersję starą. Albo nie. Nie, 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 nie. Tutaj bez tego. I tu już będzie to wyżej jedno. Okej. No tu to fajnie wygląda. Jeszcze tutaj będzie skończone. Dawaj mi crafting table. Dobra, wszystko przerobimy, wszystko przerobimy. Co mi tam? Na pewno się kiedyś przyda. A tu jest dach zrobiony? Tu jest, a tu jeszcze? Tutaj, halo? Tu też jest, dobra. Podoba mi się fakt, że tu jest tyle balkonów, nie? Naprawdę przyjemne, przyjemne to jest. Dobra, i tutaj właśnie jednego psa mogę dać Leonowi w sumie, z tych co mam. A i właśnie trzeba będzie pozbierać nowe i trzeba będzie zrobić muzeum psów. <laughs> Wszystkie innego koloru, nie? Bo teraz te nowe warianty psów są. Okej. No, w końcu to wygląda. Dobra, i przenosimy się teraz na starego Minecrafta. Okej, jesteśmy. Use anyway. To jest oczywiście kopia, nie gram na normalnym świecie, to jest kopia. Wkładam słuchaweczki i słuchamy, jak to będzie wyglądało. No jakby była trochę gorsza jakość, to nagrywam w oknie akurat, więc przepraszam, no ale nic nie poradzę. O. Czemu jest 0? Halo? Włączyłem 1.10 jak coś. Zrespiło mnie na totalnie nowym świecie i nic tu się nie zgadza. W sensie wszystko usunęli. Okej. Jedyne co się zgadza, to to, że zrespiliśmy się na górce, tak jak mój dom. To się zgadza. Okej, no mam jakieś itemy. A, one się od razu niszczą. A, czyli nic z tym nie mogę zrobić, tak? Mam tylko tego dirta, okej, wszystko zniknęło. Weźmy dirta i podbudujmy się trochę do góry. A, właśnie, może wyłączę te stare tekstury właśnie. Resource pack. Aha, no to nic nie zrobię. Okej, zgadza się jeszcze tutaj, że jest morze albo ocean, nie wiem co to jest, w każdym razie woda. To się zgadza. Czy tam też będzie woda? Czy ten generator świata się jakoś bardzo zmienił? Nie, tam też jest woda.
Czekaj. Tam też jest woda, okej, czyli ten generator aż tak się nie zmienia. Czyli patrzcie, tu była woda i tu też. I tu mniej więcej jest podobnie. Tu jest górka, czyli zgadza się. Zgadza się mniej więcej seed. Natomiast no reszta już wiadomo, nie, no bo tam jest ten. Poza tym to jeszcze było na innym generatorze świata. Ty, a właśnie, jakbym włączył jakąś wersję na trochę późniejszą, to może. Chociaż to po 1.17 już te światy pewnie są totalnie inne. Nieważne jaką starą wersję włączę, bo generator świata jest inny. Oj, spadłem. Ale szukamy podobieństw, szukamy podobieństw. Mogę creative. Game mode 1. Dobra. Kitam. Game mode 1. Poszukajmy jeszcze podobieństw. Dobra, tu jest las. Ciemny, to się zgadza. Trochę za blisko, ale spoko. No i chyba z podobieństw tyle. I szczerze myślałem, że totalnie się ten świat zbuguje i po prostu większość bloków nie będzie. A niektóre po prostu staną starymi <laughs> teksturami. Ale jak widać się myliłem. I jak widać po prostu świat się inny wygenerował. No, tego się nie spodziewałem. To, <laughs> o, jak to głupio wygląda, jak ja lecę i ta pelerynka tak do góry leci. Wygląda, jakbym był powieszony na niej. Ej, dobra, czy ten świat się totalnie nie zgadza? Znaczy, no może oprócz górki i tutaj wody i trochę ten las. No nic, no nic, no. Ciekawe i tak doświadczenie moim zdaniem. Zagrać na takim starym świecie z innym seedem. Znaczy niby ten sam seed, ale właśnie inna wersja i tutaj różnią się rzeczy. To też się trochę zgadza, bo tu było takie wysunięcie i taka trochę... A tu co to za biom? To jest już ten, dobra. No to nie, nie, to się nie zgadza, ale... <laughs> O! A nie, myślałem, że to sawanna. Jakby była sawanna, to bardziej by się zgadzało, ale tu nie ma, widzę sawanny. To jest po prostu ten biom. Nie wiem, co to jest za biom. To jest biom... Gdzie tu to piszę? Nie widzę, nie widzę. Czekaj. Messa, Messa, dobra. Dobra, widzowie, także mam nadzieję, że się wam spodobało. Do zobaczenia. No i siemano. No. Siema. <laughs> Dziwne.